Witajcie, z tej strony grupa Urbex Moją Pasją. Jesteśmy właśnie w opuszczonym domu, gdzie nagramy dla was taki specjalny odcinek świąteczny z okazji świąt Wielkiej Nocy, więc zapraszamy. No i tutaj jesteśmy właśnie w środku. Tutaj o, taka fajna stara lampa już nas wita. Kto miał taką? Piszcie w komentarzach. Podobają mi się takie fajne zasłony w opuszczonych domach. Jest super klimat. Tutaj ogólnie wisi sporo ubrań. Bardzo fajny żyrandol. Więc wnioskuję, że tutaj mogą jeszcze jacyś bezdomni prze-, jacyś bezdomni mogą tu przebywać lub po prostu osoby, które nie mają gdzie spożywać wiadomo czego. I przychodzą. Zajączek wielkanocny was wita, siemano. No, jeszcze jakieś skarpetki brudne. Materac. Dom się za bardzo, widzę, nie zmienił.
Witam serdecznie
O, tutaj jest jakiś spray.
w tym oto pięknym domu.
W pięknym domu. Widzę, że jeszcze jest ta stara komórka.
Ej, ładny sobie uszykowałeś chałupę.
Tu jest zdjęcie tego pana, jedziemy pokazać RODO. Jest, jest ten stary telefon, bo zawsze był, tylko że był w innej stronie.
O, telefon jest. Dzwonimy.
Pamiętam te okulary.
O, no.
Ten pilot od telewizora. Dużo butelek. O, jest obraz Matki Boskiej. No właśnie, to nie jest Częstochowska, bardzo podobna, ale to nie jest Częstochowa.
Nie, nie.
Działa jeszcze?
Ta, ale nie wiem, na czym to polega.
Znaczy...
Powinno...
No.
A, powinien być ten, jeszcze taka góra od tego.
Słychać, że chodzi, no. Jest, działająca zabaweczka. Dawid, coś ty zrobił.
Widzisz, magia.
<laughs> Odpaliłeś prąd.
Ja zawsze coś kliknę. Subskrybujemy. Yo.
<laughs> I na TikToka zajrzyjcie. Patrz, jak fajnie do góry idzie. Przód, w dół.
No.
No i gitara.
Wibracje. <laughs>
O, ile tu pajęczyny, ale fajnie, klimat, o. Zobaczcie, jaka pajęczynka. Jak fajnie tutaj się zrobiła. I idzie tutaj tak fajnie, aż tutaj do tej szafy. Już taka gruba lina powstała z tej pajęczyny. Super. Podoba mi się to. O, i takie, co widzicie przed mną, te drzwiczki, ta szafeczka, to było u mojej prababci, pamiętam.
No, klimat.
W sierpcu jeszcze, jak żyła. Taki rodzaj. O, nawet takie szklaneczki miała. Zestaw tutaj, o, dwa noże są akurat dla was, żebyście mogli sobie harakiri zrobić.
Ale to
O! Gdzieś trochę się w tą pajęczynę wcisnąłem. Podoba mi się to.
no.
Patrzcie, zabaweczka dziecięca jeszcze działa. Widzicie, jak fajnie. Moi drodzy, z okazji nadchodzących świąt Wielkiej Nocy chciałbym wam życzyć dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności. Oczywiście spełnienia marzeń. Nadchodzi wiosna, więc dużo fajnych przygód, wypraw podczas urbexu i nie tylko. Abyście wszyscy tutaj w, w okresie Wielkiej Nocy no, wzajemnie tutaj się szanowali. Jak ktoś jest pokłócony, to się pogodzić. Tak więc tutaj o jajeczko przypomina. Tak samo tutaj o koszyczek wielkanocny. Wesołych świąt!
Witam, z tej strony Dawid z grupy Urbex Moją Pasją. Życzę Wam wesołych świąt, dużo zdrowia, spełnienia marzeń. Niech te święta będą dla Was najlepszymi świętami. Życzę, Dawid z grupy Urbex Moją Pasją.
No.